Rząd przedłuża przywileje dla Ukraińców do 2026 roku. Polacy płacą, obcy korzystają. Rada Ministrów przyjęła projekt ustawy, który gwarantuje obywatelom Ukrainy legalny pobyt w Polsce aż do marca 2026 roku. W ramach nowych przepisów cudzoziemcy mają otrzymać dostęp do świadczeń socjalnych takich jak 800+, Dobry Start czy Aktywny Rodzic pod warunkiem aktywności zawodowej i opłacania składek. Wyjątki przewidziano dla rodziców dzieci z niepełnosprawnościami, a świadczenia będą wypłacane tylko osobom z numerem PESEL. Dorośli Ukraińcy bez pracy i składek stracą część świadczeń medycznych, ale dzieci do 18 roku życia zachowają pełny dostęp. Minister Kierwiński tłumaczy projekt jako odpowiedź na weto prezydenta Nawrockiego, który wcześniej sprzeciwił się bezwarunkowemu rozdawnictwu. Tymczasem dane pokazują, że Ukraińcy już teraz pochłaniają miliardy złotych z budżetu. Tylko w 2024 roku świadczenia dla dzieci cudzoziemców kosztowały 3,4 miliarda złotych, z czego 224 tysiące przypadków dotyczyło Ukraińców. Projekt nie tylko przedłuża pobyt, ale też otwiera furtkę do dalszego obciążania polskiego systemu zdrowia i edukacji. Polacy muszą wiedzieć, komu i za co płacą. Udostępnij ten post dalej. Niech każdy zobaczy, jak wygląda pomoc w praktyce. Kliknij w źródło i poznaj szczegóły ustawy, która zmienia zasady gry.